Cześć wszystkim, z tej strony PedroVonPolen, jest ze mną kto?
Karolina.
Czyli moja dziewczyna, a ja jestem jej chłopakiem.
I teraz jesteśmy parą.
Dokładnie.
P-A-R-O.
Okej, zapraszam cię do mojej ekipy.
<laughs> Boże, kiedy było bez sensu.
Jest dobrze, nie przejmuj się. Dawaj, 3, 4.
A, myślałam, że w gotowości.
3, 4. A czemu ty nie grasz gluciem? Przepraszam bardzo.
Ej, właśnie, sorry.
Co za zdrada.
No miałam zadanie do wykonania, ale chyba nigdy tego nie wykonam.
Tańcz, gluciu, tańcz. Dobra, jesteś gotowa?
Jeszcze wycie. Teraz dawaj wycie. 3.
4. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, zostawianiu łapki w górę oraz komentarza. Piszcie, w jakie jeszcze gry chcielibyście, abyśmy zagrali razem z Karoliną. Jeżeli macie jakieś pytanka, to piszcie w komentarzu, a może jako specjal na 200 subów nagramy jakieś Q&A. Ty mały glutku czerwony. Super, to już leci, ale nie wszyscy. No masz.
Tu? Dawaj tutaj.
Zaznaczaj, gdziekolwiek lecimy, my tam lecimy i będziemy tam poleceni.
Albo nie. Dawaj tu.
Dobra, to ja już ląduję. Amenu.
Gdzie ty lądujesz, jak jeszcze nie zaznaczony jest?
Ale nie, ale dużo ludzi tutaj jest dookoła. Z tego co widzę, to zginę raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy w ciągu 10 sekund. Mamy z Karoliną taki jeden sposób, że lądujemy zaraz za kimś, to się pojawi koło nas. Idziemy go po prostu ciachać siekierkami, czymkolwiek tam mamy, kilofami. Ktoś tutaj jest, ktoś jest tam w budynku. Zrobię mu z tyłka jesień średniowiecze. To jest bot, bo zamiast strzelać to... Następny bot? Nie mam naboi. Masakra.
<laughs> Nie, czemu dobijasz ją tu?
Czy ktoś do ciebie strzela? Dobra, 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 dobra. Zupa z bobra.
Nie lubię, jak się robi tak ciemno w tym Fortnite, bo od razu dodaje takiego mroku.
Musa kobra.
Jest tak strasznie.
Dokładnie.
Ja nie lubię, jak jest strasznie.
Z ust mi to wyjęłaś.
Z ustów.
Nie ma ciebie tu. Nie ma twoich ust. Nie ma ciebie. Ktoś tam jest.
Likwidacja, likwidacja. A ty się ubijesz w tej grze.
Dlaczego?
Mam niebieskiego shotguna za karę.
Tu ktoś jest.
Gdzie? Szybka likwidacja.
To ty tak szybko zabiłeś? O nie.
Tak, jestem sam z siebie dumny, naprawdę.
Ja nawet nie zdążyłam w ogóle ogarnąć sytuacji.
Tak sobie zdaję sprawę z tego, że zacząłem nagrywać jakieś 2 miesiące temu i zdobyłem 180 subów.
Nice.
Co o tym sądzisz, Karolina?
Bo do mnie to jest dosyć dużo.
Według mnie czuję taki niedosyt jeszcze.
Nie, jesteś łapczywy.
Jestem ambitny, może bym tak to nazwał, nie łapczywy.
Łapczywy na suby.
Nie jestem łapczywy na sub. Znaczy, no może trochę jestem.
Jesteś łapczywy na suby.
No chyba każdy początkujący taki jest. Ktoś tutaj idzie.
I tu ktoś jest.
Zaznacz.
Tu w tym domku jest.
Dobra, widzę. W sensie widzę, gdzie zaznaczyłaś.
Tu biegnie sobie na dół.
On tutaj jest.
O, to jednego człowieczka widzę.
Nie mogę trafić.
Ja trafiłam za 20 w niego.
Dobra, powalony. W sensie powaliliśmy.
Rozumiem, że tam jest jeszcze jeden.
Tak. Dokładnie to tam. Widzę. Trochę daleko, trochę daleko. Nie mogę trafić. Tam jest jeszcze ktoś, tam się też coś czołga.
O nie, bomba! Uwaga, kurde! Nie trafiłam. I sama siebie uszkodziłam. Jestem mistrz po prostu.
O nie, ktoś tutaj do mnie ładuje, z tego bliska. O kurde, jak bliziutko jest.
Rozumiesz, co się wydarzyło? Sama siebie zabiłam.
Serio? To ty?
Tak, to...
Uff, masakra.
Chciałam trafić w kogoś bombą. Raz mi wyszło, a za drugim razem niestety już nie. Nie rozumiem, dlaczego tak się wydarzyło w ogóle.
Dobra, szybko leczonko. Ło, ktoś chciał mnie zdjąć.
Ktoś do nas strzela.
Tam ktoś jest.
Trafiłam za 19 tylko niestety.
Likwidacja.
Tak?
Tak.
Dobra.
Ktoś tu jedzie.
O nie! Zostałam powalona.
Bardzo?
No bardzo, zaraz umrę.
Co ja robię? Zamiast cokolwiek zrobić, to budowałem. Masakra, klawisze mi się przemieszczały.
O nie, najgorzej.
Niestety tym razem nie udało nam się wygrać. Będziemy próbować kolejnym razem. Tymczasem się żegnamy i zapraszamy na kolejne odcinki z tej serii. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, zostawieniu łapki w górę oraz pisaniu komentarzy. Zbliżamy się do 200 subów, a jako specjal z tej okazji przygotuję dla was coś innego niż widzieliście do tej pory. Trzymajcie się, cześć!
Eluwina.